Rozstrzygnięć nadszedł czas. Mamy komorę losującą, mamy parę losów. Będę oczywiście losował trzy osoby, które spełniły warunki. Mamy szóstego grudnia, więc do roboty. Ale zanim zacznę losować, musimy sobie przypomnieć to, co było do wygrania. Każda z wylosowanych trzech osób otrzymuje kubek, otrzymuje wybraną koszulkę. Szczegóły ustalimy indywidualnie. Miał być zeszyt. Z zeszytem jest problem, bo w drukarni coś tam nie pykło, więc w zamian za zeszyt będzie to torba zakupowa, taka ładna na ramię. O, takie coś. Więc nie ma co kombinować i zaczynamy losowanko. Pierwszy los jest wylosowany. Adam Paszek. Gratulacje oso- dla osoby numer jeden. Jeszcze żeby nie było, że losuję skądś indziej. Drugą osobą jest Natan Klich. My się chyba znamy. I trzecia osoba to Edyta Utnik. Odezwę się do Was indywidualnie i ustalimy, w jaki sposób będą odebrane nagrody, bądź też wysłane. Także dziękuję za, dla wszystkich tych, którzy wzięli udział w konkursie. Trzem osobom wygranym jeszcze raz gratuluję.